Nędza pustoszy strychy i komory, złoto skupuje nadwyżki natury. Tylko bogaty żyje albo chory. I nie odróżnisz, który z nich jest który, gdy z swoich tłustych stołów pustych koryt wyłażą szczury. Brzydzą się nimi ci, co żyli jeszcze ze wstrętem nogi podnosząc do góry, bezkarność dając małym posłom nieszczęść, co mają tylko jeden cel ponury: zagarnąć resztki, bowiem właśnie w resztce mnożą się szczury. Cóż, że się z sobą żrą niezmordowanie, by własnym braciom dobrać się do skóry. Z tej bitwy nic już nam nie pozostanie, na mokrych murach zwapniałe marmury, z których miał powstać kościół pojednania, zostaną szczury. Zabrakło grajka, co by grą czarował, zwiódł najazd szczurzy melodii na temat. Jest pisk i szelest, krzyki są i słowa, włosy z głów rwane rękami obiema, gniewne modlitwy, żeby żyć od nowa. Muzyki nie ma. Nędza pustoszy strychy i komory, nędza pustoszy strychy i komory, nędza pustoszy strychy i komory. Wyłażą szczury.